Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Witam Was bardzo serdecznie na najważniejszych mistrzostwach w piłce nożnej na świecie. Ja wiem, że równocześnie trwa Euro i zdaje się, że też równocześnie trwa Copa America, ale to wszystko nic nie znaczy przy mistrzostwach w piłce nożnej ministrantów. Bardzo się cieszę, że zaczynamy te mistrzostwa od Eucharystii. Mam nadzieję, że wasze marzenia są większe niż ten puchar, który tam ustawiono w prezbiterium. Puchary są ważne, ale to, co daje sport, jest o wiele większe. I ja będę się modlił w czasie tej mszy świętej, byście w życiu wygrywali także dzięki sportowi znacznie więcej niż tylko puchary.
Boże, Twa łaska nad nami jest. Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz w mocy pośród nas. Przenikasz serca, gładzisz grzech. Boże, Twa łaska nad nami jest. Twoja miłość przychodzi wciąż. Działasz w mocy pośród nas. Przenikasz serca, gładzisz Grzech. My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej. My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej.
Pragniemy więcej, więcej miłości Twojej. Do wszystkich nagród, które są oczywiste i które można wygrać w czasie tych mistrzostw, chcę dodać jeszcze jedną. I to będzie nagroda Fair Play. Dla tego, który będzie najbardziej fair play grał całe te mistrzostwa, to dostaje ode mnie koszulkę z autografem Roberta Lewandowskiego. Teraz już błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki.